Witajcie na moim kanale kulinarnym. Dziś przygotujemy coś naprawdę wyjątkowego. Pyszny, aromatyczny gulasz wołowy. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, kliknijcie przycisk subskrybuj i włączcie powiadomienia. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę. Zaczynamy! Do przygotowania gulaszu będziesz potrzebować około kilograma mięsa wołowego. Mięso opłucz, osusz i pokrój w kostkę. Opróż 2 łyżkami mąki pszennej i dobrze wymieszaj. Jedną dużą cebulę obierz i pokrój w kostkę, tak samo jak 3 ząbki czosnku. Przygotuj 2 patelnie, rozgrzej na nich tłuszcz do smażenia. Na jednej podsmaż mięso wołowe, natomiast na drugiej cebulkę. Kiedy cebula będzie już dość miękka, dodaj czosnek i podsmaż jeszcze przez chwilę. Przełóż oba składniki do garnka bądź wysokiego rondla. Wlej około 500 ml gorącej wody i dodaj 2 liście laurowe, 2 ziarnka ziela angielskiego i garść ziaren pieprzu, łyżeczkę papryki słodkiej mielonej, około 1/3 pół łyżeczki papryki ostrej mielonej, w zależności jaką ostrość gulaszu lubisz. Zetrzyj na grubych oczkach jedną średnią marchewkę i również dodaj do gulaszu. Wymieszaj. Przykryj garnek pokrywką i gotuj na bardzo małym ogniu przez około godzinę. W tym czasie umyj i pokrój w kostkę jedną dużą paprykę bądź dwie małe. Najlepiej komponuje się papryka czerwona, lecz ja miałam akurat taki kolor z mojego ogródka. Również dodaj do gulaszu po godzinie gotowania. Posól około 1-1,5 łyżeczki soli. Wymieszaj wszystkie składniki. Przykryj pokrywką i gotuj przez jeszcze mniej więcej 40 minut. Po tym czasie opcjonalnie możesz dodać pokrojone w kostkę 2 ogórki kiszone. Dodają one takiego kwaskowatego smaku do gulaszu. Przykryj, gotuj przez 20 minut. Podawaj z kluskami śląskimi, kaszą, ziemniakami, jak wolisz. Smacznego!